O nowoczesnej kompostowni odpadów w Rudzie traktował kolejny wykład dla słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Prezentację przybliżającą zagadnienia związane z gospodarką o obiegu zamkniętym przedstawił prezes przedsiębiorstwa komunalnego Tomasz Kulicki.
Jest to taki drugi wykład serii wykładów dotyczących ekologii, ochrony środowiska, w których chcemy jako przedsiębiorstwo komunalne aktywnie uczestniczyć. Dzisiaj opowiem Państwu o nowo wybudowanej kompostowni. Mówię nowo, ale ona już istnieje i właściwie działa od kwietnia ubiegłego roku. Chcielibyśmy się podzielić doświadczeniem, które uzyskaliśmy w czasie właśnie działania tej kompostowni. Przybliżyć Państwu, że coś takiego nowoczesnego jest tutaj na terenie gminy Wieluń. Czy to będzie interesujące? Myślę, że tak, bo dużo ludzi nie wie, że coś takiego się wybudowało, że coś takiego istnieje, pracuje i dzięki temu też przynosi nam pewne zyski. No i nie ukrywam, że dzięki temu, że zarabiamy na tym, ceny odpadów, ceny śmieci są na, bym powiedział, przyzwoitym poziomie w gminie Wieluń.
Kompostownia odpadów w Rudzie powstała w ramach pilotażowego programu gospodarki obiegu zamkniętego. Zbudowana za prawie 7 milionów złotych instalacja przetwarzania odpadów biodegradowalnych została uroczyście oddana do użytku w maju ubiegłego roku.
Generalnie dla przedsiębiorstwa komunalnego był to dobry rok, a dla kompostowni tym bardziej. My ciągle jeszcze jesteśmy w czasie tak zwanego rozruchu technologicznego i próbujemy jak najlepsze efekty uzyskać technologiczne. Natomiast powiem szczerze, bardzo zadowoleni jesteśmy z pracy tej kompostowni, że ona w ogóle istnieje, bo daje nam różne inne możliwości, między innymi obniżenia kosztów działalności przedsiębiorstwa komunalnego w kwestii odpadów, co oczywiście chcemy przekładać na mieszkańców gminy Wieluń. Opowiem o tym troszkę więcej w czasie wykładu, natomiast powiem także, osiągnęliśmy właściwie teraz 100% naszej wydajności, naszego przerobu w tej kompostowni. Już mamy plany i myślimy o tym, żeby dobudować kolejną część tej kompostowni, bo wiemy o tym, że w województwie łódzkim bardzo dużo jest produkowane bioodpadów, natomiast nie ma takiej możliwości, żeby tą ilość bioodpadów przerabiać. I myślę, że musimy wręcz nawet iść w tą stronę, żeby dobudować kolejny segment, żeby zapewnić odpowiedni przerób tych bioodpadów, których naprawdę, może Państwo o tym nie wiedzą, ale w odpadach zmieszanych, tych komunalnych, Jest około 30% od bioodpadów, które są tam, zalegają i są marnotrawione. Także takie mamy plany, ale też więcej o tych planach opowiem w czasie prezentacji.
Podczas wykładu słuchacze dowiedzieli się, jakie były etapy powstawania kompostowni, co daje mieszkańcom gminy wybudowanie takiego obiektu oraz jakie są dalsze plany inwestycyjne. Na zakończenie prelekcji przedsiębiorstwo komunalne przygotowało dla słuchaczy słodki poczęstunek. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.